Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry DRAKENSANG Online. No i jesteśmy na Colorado, czyli dzisiaj evencik Święto Letniego Przesilenia. No event bardzo fajny pod względem nagród, ale nim do tego przejdziemy, to możecie zostawić łapkę w górę, co wy na 40 byłoby mi bardzo miło. Zapraszam do subskrypcji kanału, pisania komentarzy, piszcie, ile wy mieliście tych słonecznych monet i co sobie kupiliście. Zapraszam Instagrama, Discorda. Jeśli chcecie do bractwa, to piszcie niki w komentarzach, to was dodam, bo już mamy tam około 40 osób, więc jeszcze z 10 miejsc zostało. No i przejdźmy do eventu. Może zacznijmy od tego, co u każdego kupca można sobie kupić. Więc zacznijmy od Zumpę. No i tak, mamy tutaj runy. No i one są bardzo drogie i nie są wcale OP, więc myślę, że tych run się kompletnie nie opłaca kupywać. No więc są, ale no słabe, słabe. Zbroja, no to tym bardziej, to jest w ogóle <laughs> śmieszne, ile to kosztuje w porównaniu do tego, jak bardzo to jest to słabe, więc no nic fajnego. Tutaj akcja specjalna, tu możemy sobie kupywać te bileciki do minigier plus wędki, tylko to możemy 20 razy dziennie to kupić, ja już wszystko tam kupiłem. Możemy też znaczek letniego przesilenia za 50 kupić, więc to jest w miarę tanio. No i tutaj są też te zestawy pomocnika. Dzięki tym dwóm możemy sobie po prostu robić progres. Tylko już wam pokazuję. Tą tańszą możemy tylko raz dziennie kupić, a tą nie wiem ile razy, ale na pewno więcej. No i tak właśnie się zdobywa postęp, więc trochę słabo, że trzeba aż tyle mrocznych wydawać, żeby mieć cały progres. No ja raczej na pewno nie będę tego kupywał, gdyż no aż tylu mrocznych monet to ja nie mam. No i jeszcze mamy inne. I tutaj możemy sobie kupić, o tutaj jest naprawdę kozak zakładka. Ogniste feniksy, jakieś rycerze orzecha kokosowego, gremliny, SWS, kostiumy błaznów. Tutaj sobie na pewno coś kupimy, ale jeszcze nie będę wam mówił co. Okej, chodźmy dalej. Edmund. Tutaj legendarne wyposażenie, no to okej, jest sobie 180 za 10 poziom. Czy ja wiem? No nie wiem, ciekawy na pewno. Tutaj jest to samo co przedtem. I tu możemy sobie kupić premium 2 tygodnie, deluxe 2 tygodnie, jakieś kamyczki, esencja. Nawet 40 za tysiak esencji wigoru, no to w miarę spoko. W miarę spoko, to nie jest tak aż, tak mi się wydaje, aż tak drogo. Poza tym tutaj możemy sobie też te eski troszkę taniej kupywać. Dobra, dalej, Gnop. Halo, Gnop, ładuj się. Dobra, tutaj mamy runki. No, dalej się nie opłaca, bo jest to drogie, więc runy to omijamy. Zbroje też się nie opłaca, ale uchwyt łez można sobie kupić, ale cenowo to nie opłaca się. Dużo rzeczy się tutaj nie opłaca, ale też dużo rzeczy się opłaca, takich jak zwłaszcza u właśnie tego Zumpę, te Te rzeczy, bo to naprawdę mnóstwo kosztuje. Koniczynek i tak dalej, więc to tutaj się mega opłaca. Dobra, wracajmy. Gnop. Co ty tam jeszcze masz? Jakieś wierzchowce, locha bojowa, drak tutaj tak to wygląda. Kostiumy. Okej. No i inne, to jest to samo co przedtem. Okej, zostało nam jeszcze dwóch kupców, więc chodźmy. On ma to samo co przedtem, co poprzedni po prostu kupcy. Dalej emotikonki, nawet tanie to jest, ale no oczywiście no, nie kupuję tego. Kostiumy, okej, też są sobie. Nawet ten ramienniki 160 plus zbroja plus hełm, to jest dość tanio nawet, tak w sumie. Więc to myślę, że nawet warto byłoby zakupić. No ale no spoko, jest to sobie tutaj. Okej, no i mamy jeszcze, została jeszcze tylko Emilia. Tutaj to samo co przedtem. I tu mamy oferty premium. Pas zapału tutaj jest. Jakieś tam unikaty, kostiumy, emotki, no i wierzchowce. No jest to sobie spoczko, no ale to też jest w miarę drogie i myślę, że też nieopłacalne. No więc tak to wygląda. Okej, no i pewnie wszyscy czekacie, aż już sobie coś kupię. A, nic bardziej mylnego. Zanim jeszcze do tego przejdziemy, to pokażę wam jeszcze tylko, co tu można robić ogólnie. Więc tak, zacznijmy od wędkowania. Raz sobie po prostu to wyłowię. Mam tych wędek trochę, bo w sumie rzadko, nie używałem ich aż tak dużo. 15. Bo zazwyczaj latałem po prostu areny wytrzymałości. Zaraz też tam pójdziemy. No, jakiś kaktus księżycowy. Nie będę teraz tego wszystkiego otwierał, bo to sporo zajmuje. A nagrody raczej mizerne. Najlepsze, co może chyba według mnie z tego wypaść, to jest ewidentnie bilet do minigierki. No i dobra, wejdźmy tutaj, podziemna izba. Pokażę wam, postaram się pokazać wam wszystkie. Okej, wejdźmy. Wbiłem tutaj dwa razy i <laughs> dwa razy zagrałem, bo to jest takie coś, że to są skrzynki i możemy otwierać, dopóki przegramy, dopóki jakby skrzynka będzie pusta, czy coś takiego. No i wbiłem dwa razy i dwa razy przegrałem. Na starcie otworzyłem tą pierwszą skrzynkę i przegrałem. Więc no, oszukany totalnie, więc podziemnej izby nie róbcie, bo się nie opłaca. Totalnie. Dobra, powiedz, że wygram na odcinku. No i co teraz? Okej, dobra, otwarłem jedną. Dobra, w końcu chociaż jedną się udało, dobra, dawaj drugą. Mam mega niefarta do tego, naprawdę. Okej. I co teraz? Chyba możemy otworzyć tą skrzyneczkę. Halo? Czy nie? Aha, no czyli chyba za jedną nic nie ma jednak. Serio? Wejdę jeszcze na koniec, ale raczej by się pokazało. No dobra, no to tutaj trzeba mieć farta po prostu. Ja tego farta nie mam i wbiłem tą podziemną izbę, ale tego nie róbcie, bo to się mega nie opłaca. Bardzo mega to się nie opłaca. I ja już nigdy tutaj na pewno nie wbiję, bo po prostu słabe, słabe to jest bardzo. Dobra, wracajmy Colorado.
Bo zostały nam jeszcze dwie takie lokacje. Poza tym tutaj ta lokacja kosztowała aż 2 bilety, więc to jest wow, bardzo dużo w porównaniu do tego. W sumie nawet nie wiem, co tu dropi, bo nigdy, no bo nic mi, nie miałem takiego farta, żeby w ogóle skrzynka mi się pojawiła. No ale definitywnie podziemna izba się nie opłaca. Okej, chodźmy dalej. Gobliński łomot. Kolejna miejscowa, którą wam pokażę. Aha, nie mam już bilecików. No dobra, no to wam nie pokażę. Tutaj to polega na tym, że jesteśmy na takiej samej arence i tu się pojawia 40 goblinów i mamy ich bić. Jeśli nie zdążymy, to jest koniec i mamy skrzyneczki, ale musimy ogólnie 40 tych goblinów w jakimś tam czasie zabić. No i ostatnia, no to jest arena wytrzymałości. Może wam gdzieś teraz na ekranie, może będziecie widzieli po prostu, jak robię ją sobie. I ona polega na tym, że jesteśmy sobie, nie mamy dostępu do umiejętności i pojawiają się potworki i różne przeciwności i musimy po prostu przeżyć i tyle. Możemy używać potek, więc wydaje mi się, że ta arena wytrzymałości jest najfajniejsza i najprostsza pod względem farmienia sobie po prostu słonecznych monet tutaj, więc tak to wygląda. Więc to ewidentnie najfajniejsza z tych arenek i z tych minigierek. Jeszcze ptaszki za oknem śpiewają, o pięknie. Okej, no i chyba tyle. Tutaj są jeszcze te dwie skrzyneczki z wierzchowcem i mopsem. O, może pójdziemy. Tutaj jedna, tutaj druga. Okej, no i myślę, że wracajmy. No i tak mniej więcej ten evencik się prezentuje. Ogólnie jeszcze jednego kupca przegapiłem, teraz je skapłem. Oto szybko pokażę i przejdziemy do kupywania. Grizmek, no ale tutaj możemy sobie kupywać te po prostu rzeczy, które były, które u niego za golda możemy kupić. Wow, ale smocze w złotym pancerzu możemy kupić. Okej, to ciekawe. No i akcja specjalna, czyli to co u każdego chyba z poprzednich. No dobra, przejdźmy do Zumbę. Co bym chciał? Co bym chciał tutaj kupić? Bo już myślałem. I tak, dużo osób z bractwa mówiło, że SWS się najbardziej opłaca. No na początku sam myślałem, że sobie kupię tego rycerza orzechowego, ale po jakby skonsultowaniu z mądrzejszymi, no to wszyscy SWS radzili, bo ja nie mam ani jednego jeszcze. Już wam pokazuję. Więc będę miał te bonusiki, tą skrzynię kolekcjonerską jedną i drugą i to się opłaca, więc kupimy sobie dwa SWS-y plus kupimy sobie strój błazna <laughs> i tego czarnego, bo fajnie wygląda. No więc co, chyba przejdźmy. No tutaj jest wszystko by się chciało stąd kupić, tak? Bo to są naprawdę, naprawdę fajne nagrody, tak? Które się bardzo opłacają. No ale dobra, kupujmy. SWS fizyczny, bo wygląda fajnie. Cyk. Mam go. Dobra i lodu czy jadu? Dobra, kupmy może lodu. Cyk. No i mam dwa SWS-y. Już tutaj sobie je dodamy. Cyk. Cyk. I mamy dwie skrzyneczki dodatkowo. Okej, załóżmy, że na początku przejadę się tym. Zobaczymy, jak to będzie kozacko wyglądać.
Cyk. Wow. Będę tym teraz jeździł cały czas. No super, wow, mega się to prezentuje. Ale jeszcze teraz tego błazna trzeba kupić. Ja tu mam wszystko wyliczone, więc starczy. Cyk. Błazen mim. Plus tutaj dostanę 3 wytryszki, więc to tak samo. Ok, tylko jego już nie mam gdzie zmieścić do tej sakwy, muszę coś wywalić. Dobra, ciebie wywalimy. I gdzie jest ten nasz ten kostiumy? Jest ten błazen. Okej. No i super to wygląda. Bardzo mi się to podoba teraz. Okej, otwórzmy jeszcze te skrzynie kolekcjonerskie. To, okej, tą tańszą na start. Okej, dar ofiarny. Nie przeczytałem, co tam było. Wytryszki 300. Oki, udoskonalacze i to chyba tyle. Czy coś jeszcze? Okej, tyle. Tutaj dostaniemy 3 ofiary sekretnej kryjówki, potężną runę wytrzymałości i 2 doskonałe diamenty. O! O kurcze! Ale kozak, bo to 30% jest. Bo ja nie zwróciłem na to uwagi. No to super. Mamy tutaj 30% runę. Kozacko, wsadzę ją sobie oczywiście do paska. I dwa diamenty doskonałe. To też, no może to nie jest jakieś OP, ale jak już połączę kamyczki, to może jakieś fajne ulepszenie siądzie. No to super. No i co? Zostały mi 32 monetki. Ale, to jeszcze nie jest koniec tego eventu, bo ten event trwa 2 dni. Czyli jutro zresetuje mi się możliwość kupienia tych bilecików i wędek. Więc wtedy też sobie będę po prostu na farmie sobie jeszcze tych słonecznych monet, ile będę w stanie. No i nie wiem, co sobie kupię. W zależności chyba od tego, ile ich będę miał, to nie wiem, czy będę tutaj w stanie coś kupić. Jakiś dumny kozioł potencjalnie. No nie wiem, będę musiał się zastanowić, bo na SWS trzecie raczej mi nie starczy. Więc zobaczymy. Myślę, że jakieś resztki po prostu, wiecie, gdzie zainwestuję w esencję i kupię sobie jakąś esencję po prostu. Jakieś resztki będę miał po już zakupach i na przykład, nie wiem, zostanie mi z 60, to sobie zainwestuję w tą esencję. Tutaj też jest spoko 20 potężnych strażników dusz za zaledwie 80, więc to jest też w miarę spoko. Okej, no i chyba tyle. Otworzyliśmy sobie coś tam <laughs> no tak, pokazałem wam ten event. No i to chyba tyle. Zapraszam do bractwa, bo naprawdę fajnie się rozrosło. Fajnie, że tak tyle osób aż chętnych jest. No i powoli, powoli już trzeba będzie kikać te najmniejsze levele, więc jeśli jesteście w bractwie, to wbijajcie poziom. Zapraszam na Discorda, bo tam też często gramy. Dużo osób jest aktywnych. Możecie sobie pograć, możecie sobie troszkę więcej się dowiedzieć o grze, jeśli jesteście nowi, jakieś buildy i tak dalej. No cóż, zapraszam, zachęcam do zostawienia łapki, subskrypcji. No i to by było na tyle. Jeśli oczywiście w kolejnym odcinku, czy tam jeszcze w kolejnym, powiem wam, co sobie kupiłem za te jeszcze słoneczne monety, które mi wypadną. No i w tym to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Zapraszam na kolejne produkcje. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!